Kibice Śląska Wrocław mają swoje unikatowe miejsce na mapie naszego miasta. Przy Piłsudskiego czterdzieści cztery otwarto centrum, które łączy funkcję nowoczesnego sklepu, gdzie można kupić klubowe gadżety, a także bilety na domowe mecze Śląska, z miejscem spotkań fanów W K S u. To właśnie w tej drugiej części będą cyklicznie organizowane spotkania kibiców z piłkarzami i trenerami wrocławskiej drużyny. Na uroczystym otwarciu, w którym wziął udział między innymi trener Jacek Magiera, zjawiły się prawdziwe tłumy. Nowy punkt na kibicowskiej mapie miasta otwarty jest od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do dwudziestej, a w soboty od dziesiątej do osiemnastej. Remont bastionu sakwowego powoli zmierza do końca. Widać już jego kolor, oświetlenie, detale architektoniczne i fontannę. My zajrzeliśmy do jej serca, czyli tam, gdzie znajdują się pompy, które napędzają przepływ wody. Są też filtry, kolektory i dysze. Nowa fontanna jest zbudowana na fundamentach dziewiętnastowiecznego wodotrysku. Została obudowana pięknym piaskowcem. Niecka wieczorami będzie podświetlana światłami L E D. Woda z niej będzie lecieć w dwóch trybach, jednym strumieniem wylatującym wysoko w górę lub w postaci kilku mniejszych. Remont bastionu sakwowego ma zakończyć się jeszcze tej wiosny. Inwestycja kosztowała ponad trzydzieści milionów złotych i jest współfinansowana z programu Polski Ład. Mnóstwo egzotycznych roślin, wygodne leżaki i możliwość obserwowania płynących chmur albo rozgwieżdżonego nieba. To wszystko znajdziecie w ogrodzie zimowym w saunarium wrocławskiego akwaparku. Latem ogród zimowy będzie łączył pokój relaksu z ogrodem saunowym. W pobliżu, pomiędzy saunami zewnętrznymi, powstała także tężnia solankowa o wymiarach osiem na dwa metry. Jest to konstrukcja z drewna i gałęzi tarniny, która służy do zwiększania soli w solance. To już kolejne nowości, bo w ubiegłym roku ogród w strefie saunarium przeszedł modyfikację. Został połączony z wioską saunową, a to oznacza łącznie ponad sześć tysięcy metrów kwadratowych zielonej powierzchni. Powstała tam również grota śnieżna. Były jeziora, jest hektarowy plac zabaw, boisko i parking. Podwórko w pobliżu Placu Grunwaldzkiego to jedno z największych podwórek we Wrocławiu. Zajmowały je stare garaże, a deszczówka tworzyła tam kałuże wielkości jezior. Po remoncie wszystko jest na swoim miejscu. Wykonano plac zabaw, boisko, siłownię zewnętrzną, zieleń i zbiorniki retencyjne, a co najważniejsze parking poza terenami rekreacyjnymi. Aby zaprojektować tak duży obszar, najpierw przeprowadzono szereg konsultacji społecznych i to mieszkańcy sugerowali, czego najbardziej tam potrzebują, a teraz mogą już z tego korzystać.
Inwestycje podwórkowe zostały rozpisane do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W sumie remonty obejmą powierzchnię ponad sześćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Meteorologiczna wiosna już do nas zawitała i to widać. Krokusy pokryły ferią kolorów miejskie trawniki, na drzewa wstąpiły zalążki nowych liści, a na twarze wrocławian nieco promienniejsze uśmiechy. I nie zamierzamy ich ścierać, ale zima nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa i w najbliższych dniach da o sobie znać nocnymi przymrozkami, w ciągu dnia też zrobi się chłodniej. Temperatura oscylować będzie w okolicy siedmiu stopni. Po weekendzie nieco wzrośnie, ale za to będzie pochmurno i deszczowo. Zatem w oczekiwaniu na nadejście tej prawdziwej wiosennej aury życzymy dobrego weekendu, a w kolejnym podsumowaniu widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.